Niektóre craftingi w Minecrafcie są nielegalne, bo są zbyt mocne, a inne dlatego, że są za głupie. I je właśnie dzisiaj sprawdzimy, ale zanim to zostaw suba najgłupszym sposobem, jaki tylko istnieje. I pochwal się nim w komentarzu. Robimy konkurs, let's go! Po latach grania w Minecraft doszedłem do wniosku, że wiadro jest niezniszczalne. Serio, wodę do niego wlejecie, lawę do niego wlejecie, jak się postaracie, to swoje życie do niego wlejecie. Tym ostatnim to akurat nie żartowałem, <clears throat> jest to możliwe, tylko akurat siebie do środka nie zmieściłem, także... Ale da się, okej. Więc strasznie głupio byłoby wziąć takie mocarne wiadro i walnąć nim porządnie o ziemię! Powiedziałem walnąć nim o ziemię. Halo! O, od razu lepiej, znaczy, co? Ty, bo wiadro mi się chyba dziurawe zrobiło od środka. Bold false, italic false, text broken bucket, co? Dobra, rzecz w tym, że chyba je zepsułem. <laughs> Przecieka! Jak próbuję zabrać z niego wodę, to się wylewa. W sumie dokładnie tak powinno działać dziurawe wiadro. Gratulacje, panie Żelazny, nowo zdobytej wiedzy. Ty, a lawę to jest na pewno świetny O, nie działa! Nie spaliłem się! Jak miło! A wiecie, co jest niemiłe? Jak znajdujecie się pośrodku niczego na małej grzybowej wyspie i jedyne, co tutaj jest, to grzybowa krowa i dwie owce. To nie jest sytuacja, w której ktokolwiek chciałby się znaleźć. Ja mogę zrobić dwoma patykami i czteroma mięsami. Może skraftujmy sobie mięsną półpłytkę? Nie, okej. Nie wiem, mięsne buty, co? Co? Okej, mięsne buty to nie jest coś, co mi się przyda, żeby stąd uciec. O wiele bardziej wolałbym na przykład <laughs> mięsny kilof. Ty, w sumie nie jestem głodny, ale mięso na patyku? Basically szaszłyk. Przepraszam, nie gap się tak na mnie, nigdy nie widziałaś kilofa z mięsa. Żebym z ciebie zaraz kilofa nie zrobił. Okej, mięsny kilof działa jak... Na razie jeszcze nie wiem. Działa jak kilof, tylko że z mięsa, czyli źle. No węgla to wy nim nie... Wykopiecie, co? Boże, ja tu całe życie jadłem, a tu się okazuje, że ja tym mogłem węgiel kopać. Zmienia to trochę mój pogląd na owce. Człowiek nie wiedział, że one takie silne są. A na koniec dnia, jak w kopalni trochę zgłodniejecie, zawsze można go zjeść. Naprawdę można go zjeść. <laughs> Naprawdę można go zjeść. Okej, okej. <laughs> Okej. Chociaż patyki zwrócili, jak miło z ich strony. Ej, dobra, znalazłem ich więcej, mam plan. Możliwe, że jest to bardzo głupi plan, ostrzegam. No bo ten, mogłem zrobić z niej buty, nie? Zgadza się. Mięsne buty. <laughs> Dzień jak co dzień, co jeszcze? Nie no, jak już w to wchodzimy, to w całości, co nie? Dawać mi mięsny napierśnik, dawać mięsną czapkę. Chcę być prawdziwą Lady Gagą w Minecraft. Przez całe życie byłem żelazny, byłem wyśmiewany, że nie mam normalnej skóry, że jestem inny niż wszyscy, że mam żelazo zamiast mięsa. I co, łyso teraz? Łyso? Łyso? Przepraszam, nie mieliście tam patrzeć. To są moje mięsne stópki. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? Witam! A więc tak to jest być prawdziwym kąskiem, tak? Ej, myślicie, że owce zaakceptują mnie jako część ich rodziny? Hej! Byłem twoim bratem, siostrą, albo... Co ty? Nie jedz mnie! Okej, to było trochę chore. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Nie śmierdzę bardziej niż zazwyczaj. Gorzej, że... Czy ja właśnie zacząłem się psuć? Delikatnie zgniły mięsny hełm. <laughs> Co? Czekaj, nie, ja nie chcę gnić, ja chcę żyć, świnio! Nie, nawet ona mnie już nie lubi, to dlatego, że jestem zgniły! Ej, nie no, halo, to tak być nie może, jak się naprawia zgniłe mięso? Przepraszam bardzo. Nie mogę mieć zgniłych butów, przypał trochę, może muszę się umyć na przykład, nie wiem. Hej, buty? Hej!
Hej! Oddajcie mi moje buty! Nie, tak się nie zmywa z gnilizny. Wychodzi na to, że jedyne co mi zostało to je zjeść. Jedliście kiedyś mięsny hełm? Nie chcę go zakładać, chcę go zjeść. Halo! Dobra, to nie jest takie proste, jak myślałem. Zgniłem jeszcze bardziej, pomocy! Ostatnio szedłem sobie przez wioskę i znalazłem patyk. Pomyślałem dziwne, ale lubię patyki, więc go zebrałem. W końcu nie mogłem go zostawić samego na pastwę losu. I zwiedzałem tę podejrzaną wioskę dalej. Szedłem do kolejnego domku, a tam diamentowy kilof. To akurat było bardziej normalne niż patyk. Często znajduję diamentowe kilofy w wioskach, a najczęściej to one w ogóle chodzą parami, więc to, że znalazłem kolejny w kolejnym domku, to mnie kompletnie nie zdziwiło. Za to już po wejściu do domku numer 3 poczułem, że coś jest na rzeczy. Minecraft chce mi dać te wszystkie kilofy z jakiegoś ważnego powodu. I wtedy, jak każdy normalny człowiek, wziąłem i zniszczyłem kawałek domu villagerowi, zrobiłem z niego crafting table i stwierdziłem, że połączę wszystkie te prezenty w jeden. To nie może być przypadek przecież, nie? I faktycznie nie był. Diamond pickaxe, pickaxe, pickaxe. Buja. Pewnie też zastanawialiście się nieraz, czemu jeden kilof to jest limit, nie? I ja wam odpowiadam, to nie jest limit, to jest ograniczenie. Ograniczenie w waszej głowie. Jak chcecie, to tak jak ja możecie połączyć 4 i mieć z tego praktycznie nic, tylko szybciej kopię, ale w sumie mogłem równie dobrze zrobić to po prostu enchantem, ale i tak jest fajnie. Ile to ma wytrzymałości niby? Wow. Trochę imponujące. Proszę o opinię o moim nowym kilofie w komentarzach. Żelazny, kiedy pierwszy raz zobaczyłem twój nowy kilof, byłem naprawdę onieśmielony. Te cztery lśniące ostrza wyglądały, jakby miały przekopać nie tylko bedrocka, ale i całe moje dzieciństwo. Gdy nim machnąłem po raz pierwszy, przypadkiem odkopałem wspomnienia o zjedzonym glonojadzie z przedszkola. Czekaj, co? Dobra, może lepiej nic nie piszcie, okej? Od kiedy pamiętam, zawsze było mi przykro, że nie mogę wykopać bedrocka.
Znaczy, w Polsce jesteśmy jeszcze raz.
Od kiedy pamiętam, zawsze było mi przykro, że nie mogę wykopać łóżko skały. Lepiej, już jest okej, panie głosie z niebios tam coś. W końcu i łóżko, i skała są rzeczami, które zdobyć możemy, więc powinniśmy móc je połączyć w łóżko skałę. Dobra, ale to nie jest innowacyjne. Potrzebuję tego do czegoś innego. Daj jabłko, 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 daj jabłko. Nie chcę patyka, chcę jabłko. Jabłka w Minecrafcie znane są z tego, że można łączyć je z dziwnymi rzeczami. Chcesz mieć złote? Spoko. Ale nie, ja chcę mieć coś lepszego niż złote, dlatego postanowiłem połączyć je z łóżko skałą. Oto łóżko skało jabłko. Zapytacie, po co komu łóżko skało jabłko? Ja odpowiem, nie wiem, a po co komu złote jabłko? Żeby jeść chyba, co nie? Jeśli mogę jeść złote jabłko i zęby mi nie wypadną, to czemu miałbym nie jeść bedrockowego jabłka? O, to jest w zwolnionym tempie, przepraszam jeszcze raz. Czemu miałbym nie jeść bedrockowego O, a jabłka! Okej, strasznie długo to się je. Ciekawe, znaczy jak na bedrocka, moje zęby już bolą, ała, bo ja już nawet czuję przez ekran ból zębów. Ała, to jest kamień, to jest łóżko. Nigdy nie jadłem łóżka ani kamienia. Przecież to już 3 minuty trwa. I co? I po co mi to było? Ała! Ja powiedziałem, po co mi to było? Po co mi to było? Dlaczego ja to zrobiłem? Czemu jadłem łóżko, jabłko? Przepraszam, przepraszam, już nie będę.
Mówiłem, że już nie będę, no. Jestem właśnie w endzie, ale mamy trochę przypał, bo jedyne co tu wziąłem to drewniany miecz i crafting table. Niektórzy pewnie powiedzieliby, że jestem skończony. Ja bym się z tym zgodził aktualnie. Ale z drugiej strony te osoby nie wiedzą, że mam w zanadrzu enderperły. To jest jedyne, co byłem w stanie tu zdobyć moim drewnianym mieczem, dobra? Po co mi enderperły, zapytacie? Nie wiem jeszcze. <laughs> Ale słuchajcie, po to tu jesteśmy, żeby wykminiać nietypowe rozwiązania. Jeśli wcześniej mogliśmy zrobić chestplate'a z mięsa, to czemu by nie zrobić chestplate'a z enderpereł? Ała, boli, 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 ała, boli, bardzo boli.
Okej.
A więc tak się będziemy dzisiaj bawić, w porządku. Nie to, żeby to mi jakoś przeszkadzało, czy to mnie właśnie powiększyło? Wow, halo, halo, hej, ty, teleportuję się, co jest? Okej, tego nie miałem w bingo na dzisiaj, nie chciałem być endermanem, znaczy, fajnie w sumie. Hej, mordo, jesteśmy braćmi, pogadajmy. Ej, ziomek się na mnie nie wkurza normalnie. On myśli, że jestem jego ziomkiem. To przez tą czapkę czy coś?
A, tak, to było przez tą czapkę, to było przez tą czapkę, to było przez czapkę.
Ale mam ważniejszy szczegół. Czy ja jestem jego wysokości? Czy ja zawsze byłem jego wysokości? Czy to przez te
<gasps> Co?
Czemu wcześniej nikt mi nie powiedział, że istnieją wydłużające spodnie?
Jak ja normalnie endermanem jestem.
Powinienem jeszcze nauczyć się gadać jak on.
Nie, czekaj, co? <laughs> Nie, już nie chcę, nieważne, nie było tematu.
One bekają czy coś? Spoko, ogarnie się.
O Jezu, przepraszam, to było obrzydliwe. <laughs> Ale brzmiało jak Enderman, nie?
<laughs> Już nie chcę. Hej, hej, hej! Podetrzyj tyłek, jak robisz kupę. Nie przekonało cię to, nie brzmi jak ty. No dobra. Znalezienie przeklętej beczki nie było w scenariuszu na ten odcinek. A i imagine, że w ogóle ten odcinek miał jakiś scenariusz, nie? Pff, nieźle. Może to jak wyglądają odcinki bez scenariusza. Dobra, co to jest? Przeklęta beczka, mordo, to nie wygląda jak beczka. Mało tego, nie da się tego otworzyć. Jak się to otwiera, powiedz mi. <gasps> Okej, czemu świeci? Siema. O, kilof z mięsa. Ty, fajnie, ale już widziałem to wcześniej. Coś lepszego byś mi... <gasps>
Uuu la la!
Miałem dzisiaj na sobie już mięso, miałem endermana, więc czemu miałbym nie mieć kamienia? <laughs> Ej, czy będę mógł dzięki temu być niewidzialny w jaskini? Proszę, proszę, proszę! Nie. Znaczy dobra, może trochę. Na pewno będę mógł być wolniejszy. Kto by się spodziewał, że założenie na siebie miliona kilogramów kobla to jest zły pomysł?
Ale skakać mogę normalnie, na 2 metry, jak zwykle, logiczne.
Co jeszcze?
O!
Ale że dirt? Nie, no co ty gadasz?
Wywalaj mi z tym koblem, chcę dirta!
Imponujące i przynajmniej nie zgnije, miło. 5 mi zostało, let's go. Wiadro dziurawe, dziurawy to jest mój mózg po tym odcinku. O nie, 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 to nie jest dobry pomysł, to nie jest dobry pomysł, to jest najgorszy pomysł na świecie. Ale że niby co, że jak? Na pewno kąpiel w lawie ze zbroją z TNT to jest dobry pomysł, co nie? Na 100%, na milion...
Myślałem, że wybuchnę. <laughs> Nie wiem, czego się spodziewałem, dobra. Ała, wybuchłem. Teraz. Co? Ja otwieram ostatnie 3 mystery boxy, a wy zostawcie łapkę w górę. Było tego. Było tego. Nie było. Czarna dziura. No i po co mi to było? Po co mi to? O! No dobrze, więc to jest czarna dziura, czy coś? Robisz coś, cokolwiek? Nie wiem, może ja powinienem uciec stąd, to może to nie jest dobry <gasps> To nie był dobry pomysł, zostawcie łapkę w górę. <laughs> A więc tak działają czarne dziury. Nie chcecie do nich podchodzić. Ała, ała, ała. No i sobie zginąłem w czarnej dziurze. Czemu by nie? Zawsze jakiś gol życiowy. Pa!
Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa odcinki. W tym po prawej dałem całą godzinę moim 10 losowym widzom na zbudowanie domu zombiaka!
Co zbudowali? Ja nie chcę mówić tego na głos, co zbudowali. Po prostu wbij, przekonaj się sam.